Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony MexoYouTube i w dzisiejszym odcinku będziemy e, robić live'a. Mam tutaj na myśli e, mały poradnik, jak zrobić live. E, ogólnie mam nadzieję, że poradnik wam się spodoba. E, no, no i pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ miałem sześćdziesiąt pięć subów, a teraz mam pięćdziesiąt osiem. Więc na, nadróbcie to i mam nadzieję, że film się wam spodoba. To co? Przechodzimy do poradnika. Dobrze, a więc teraz tak. Jak widzicie, mamy O B S. Eee, no i teraz tak. Klikacie sobie rozpocznij stream. Nie, poczekajcie. Anuluj. Ustawienia. Stream. Ja już mam tutaj klucz, klucz wklejony. Klik, oczywiście musicie mieć YouTube Gaming i Primary i ten. Teraz wam będzie się wczytywać ten stronka YouTube Studio. Czekajcie sobie, aż wam się to zrobi. U mnie trochę to będzie dłużej się robić, ponieważ ja trochę mam słabszy komputer. E, dobra. A więc skoro już jesteśmy tutaj, gdzie powinniśmy być, ee, muszę jeszcze chwilę poczekać. O. Dobra, a więc mamy takie coś, to mi się już wczyta, bo to trochę wolniej oczywiście. Dobra, a więc teraz tak, my mamy tytuły, prywatności, kategorie, polubienia. Można najróżniejsze rzeczy dać. No i teraz tak, jeżeli macie, to tutaj macie tak, dobra, yy, klikacie tutaj kopiuj. E, ja muszę to usunąć, ale jak wy pierwszy raz robicie, to wiecie i klikacie i kontrol V. Pyk, pyk, pyk. I teraz tak, e, klikacie wtedy rozpocznij stream. Wtedy chwilę tutaj czekacie i to wam się robi i tutaj pokazuję wam na przykład oglądających, czat, polubienia i takie inne rzeczy. Więc no, ale możecie sobie to edytować, bo ja na przykład mam gramy już buga buga. Yy, dobra. Link do donate, like i sub. Tutaj mamy opis. Oczywiście yy, ten, możecie wysyłać donaty. Do, donaty możecie wysyłać na No na live'ie. Od razu jest dużo mega rzeczy. Dobra, na przykład pyk, nie. Mm, mm, równa się, e, nie, link do donate. Mm, dobra, ale tak, tak. Donate równa się e, promo, nie, super promo plus y, super promo moderator. Dobra. Donate to super promo, czyli na odcinku i na live'ie. Mm, Moderator. Jeden złoty to możecie sobie, wiecie. Tutaj na publiczny, niepubliczny, ja oczywiście na publiczny. Ogólnie prywatny to tylko dla was. Niepubliczny to jest tak, że ktoś musi mieć link, albo publiczny, czyli dla każdego. Dobra, tytuł, pole wymagane. Czyli tytuł na przykład mm, promowanie i ocenianie. No, no i na przykład promowanie, ocenianie śpią, świąteczne. Dobra, no i mamy tak, tutaj mamy na publiczny, miniaturkę możecie, ja na przykład mam taką, jest live wbijaj. Eee, tutaj najróżniejsze tagi, jakieś tam wiadomo. Eee, dobra, to, to, to. Dodaj tag, na przykład, nie wiem, czy to jest to dokładnie, ale hashtag live. Dobra, na przykład co dodamy taki mm, nie, nie, nie przeznaczony dla dzieci, klikacie zapisz i rozpoczyna, klikacie tu, rozpoczynacie i to tyle. I później jak tutaj już, już wam się robi, chcecie zakończyć, to tu powinniście mieć takie zakończ, tutaj czerwony taki napisik zakończ, wtedy klikacie w ten zakończ i klikacie e, gdzieś chyba tu albo tu, nie wiem, ja, i wtedy będziecie mieli, że o, rozpocznij stream, o, będziecie mieli takie coś i wtedy tak i opóźnienie, tak, na luzie. No i no, no i mam nadzieję, że e, no, filmik się wam spodobał, poradnik w sumie i życzę wam miłego dnia. Eluwina.